Witam Was, kochani, serdecznie. Nie mówię dzień dobry, bo wszyscy wiemy, co się stało dzisiaj. Kochani, lęk przed wojną. Widzę w komentarzach, śledzę dzisiaj w komentarzach lęk przed wojną. Jest wojna na Ukrainie. Oczywiście ona osiem lat temu się zaczęła, tak? Od aneksji Krymu. Ale nie o tym będę mówić. Nie będę mówić tego, co dzisiaj słyszycie w telewizjach. Chcę Wam przekazać od strony tak by psychologicznej, Jak pokonać czy zmniejszyć lęk przed wojną? Słuchajcie, no właśnie. Władimir Putin rozpoczął rosyjską inwazję na Ukrainę. No wielu z nas czuje lęk i obawy. Część z nas to nie obchodzi, inna część, co tam Ukraina, niech się bronią sami, banderowcy i tak dalej. Słuchajcie, wszyscy macie prawo pisać komentarze pod moim filmem. Ale ja uważam troszeczkę inaczej. Moi drodzy, dla tych, którzy czują lęk i obawę przed jakimikolwiek, powiedzmy sobie, problemami, to jest małe słowo, ale um, uwierzcie mi, że mówię też pod wpływem emocji dzisiaj, yy, którzy czują lęk, yy, że za naszą wschodnią granicą na Ukrainie toczy się wojna. Mają prawo ten lęk i obawy czuć. Jeżeli takie coś czujemy, słuchajcie, ponieważ my wiemy, że łatwiej poradzić sobie z czymś, nad czym możemy zapanować, ale są jednak sytuacje, nad, nad którymi nie możemy zapanować. Moi drodzy, jedną z takich podstawowych rzeczy to nie uciekać od lęku. Pozwolić sobie na to, żeby go czuć, żeby czuć obawy. Pozwolić sobie dzisiaj na łzy. Tak? Możemy zatrzymać się na chwilę i skupić się. Ale również skupcie się nad tym, jak reaguje wasze ciało. Czyli mamy przyspieszony oddech. Spróbujcie poprzez relaksację lub medytację, lub modlitwę, jak kto woli, uspokoić swoje ciało, żeby uspokoić swoją duszę. Zawsze mówi się uspokój swoją duszę, żeby uspokoić ciało. Tu może być odwrotnie. Ciało bardzo szybko będzie reagowało na nasz lęk przed tym, co dzieje się za wschodnią granicą. Czyli w pierwszej kolejności w tym momencie musimy uspokoić swoje ciało. Tak jak już mówiłam, posłuchać, jaki mamy oddech. Również przytulać się dzisiaj bardzo warto. Również popłakać się bardzo to jest wskazane, moi drodzy. Natomiast nie zapomnijmy o naszych dzieciach. No właśnie, a co, co zrobić? Jak rozmawiać z dzieckiem o wojnie? Oglądamy różne telewizje i dziecko gdzieś tam się bawi czy przechodzi. Również nastolatki, również takie te starsze <laughs> dzieci. I jak z nimi o tym rozmawiać? Ponieważ oni pozornie mogą nie reagować na to, dobrze, tam jakaś wojna, ale wewnętrznie na pewno też czują obawy i lęk. Nie każde dziecko się do tego przyzna, moi drodzy. W związku z czym bądźmy realni i prawdziwi. Powiedzmy dziecku, że mają prawo odczuwać lęk i obawy. Wytłumaczmy dziecku, co oznacza na przykład pakt czwarty NATO, tak? Ja już nie będę tego tłumaczyć, <laughs> kochani, bo ten program nie ma być o tym. Powiedzieć dziecku, że tak, też się boję, też się obawiam.
Pomimo to, że teraz mamy taką i taką obronę, że jesteśmy w NATO, tak? Ja też się obawiam, dziecko. Też mam obawy, że będą problemy z dostawami u nas w Polsce, że trzeba będzie stać za czymś, że jakichś produktów zabraknie, tak? I przede wszystkim, że no, różne dziwne sytuacje, moi drodzy, mogą się wydarzyć.
W stanie radzić sobie z załamaniem negocjacji i z niepowodzeniami i moim zdaniem tak właśnie prezydent Biden.
Różne sytuacje mogą się wydarzyć. W związku z czym, no, lepiej z tym dzieckiem porozmawiać. Nie możemy dziecka zbywać, dlatego że ono i tak się zorientuje, o co chodzi. Jeżeli chodzi o malutkie dzieci, no to może już mniej, bo taki tam półtora roczny dwulatek, no może nie zauważyć tego, tak? Ale mówimy teraz o starszych dzieciach. Również, kochani, nie chodzi o to, żeby przenieść własny lęk czy obawy na dziecko. Nie, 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 nie. Jeżeli dziecko się zapyta, to się przyznać. Ja też się boję. Też się boję przytulić dziecko i powiedzieć, że jako kraj, jako kraj, my jako kraj, w tej chwili na ten moment jesteśmy bezpieczni. Ponieważ wiele ludzi nad tym czuwa, wytłumaczyć dziecku to wszystko, moi drodzy. I przede wszystkim jeszcze mam taki apel. Taki krótki apel. E, kochani, na różnych forach byłam dzisiaj. No, przeważnie bywam, tak, ale dzisiaj jest dzień wyjątkowy. I na różnych forach bywam dzisiaj. Moi drodzy, nie kłóćmy się między sobą. Kto jest lewakiem, kto jest prawakiem, cytuję, prawda? Nie kłóćmy się między sobą. Stańmy razem. Słowo, które ostatnio troszeczkę zostało nadszarpnięte, tak jak zjednoczenie, prawda, bo to różni y, youtuberzy i tak dalej, znaczy chodzi mi o tych chodzących po ulicy dziennikarzach, o zjednoczmy się, prawda, o nie będzie zjednoczenia, o maseczki, o szczepionki, to też jest ważne, ale na dzień dzisiejszy ważne jest to, żebyśmy nie siali agresji wobec obywateli Ukrainy, którzy już, nie wiem, czy teraz na ten moment przekraczają naszą granicę, czyli mówimy o uchodźcach, tak? Mamy obowiązek jako kraj sąsiadujący z Ukrainą, gdzie toczy się wojna, przyjąć uchodźców. Mamy również moralny obowiązek nie atakować zwykłego Rosjanina, w cudzysłowie Kowalskiego. Słuchajcie, dzisiaj rano przed ambasadą w Polsce rosyjską, pierwszą osobą, bodajże chyba o piątej rano, która była tam z protestem przeciwko tej wojnie, była Rosjanka mieszkająca w Polsce.
Nie możecie, słuchajcie, co niektórzy, ja nie mówię, że wszyscy, broń Boże, przenosić swojej agresji na y, Rosjan, którzy mieszkają w Polsce, czy ci, którzy na przykład są, tak czytałam, słuchajcie, że o, Putin super, na Ukraińców, którzy mieszkają w Polsce. Część tych Ukraińców wraca do swojego kraju, żeby o niego walczyć. Moi drodzy, bądźmy rozsądni. Ale wracając, bo zrobiłam miszmasz, naprawdę, przepraszam, emocje. Słuchajcie, czyli po pierwsze, mamy prawo do emocji, mamy prawo do płaczu, obawy i lęku. Przed konsekwencjami tej wojny, które w jakiś sposób nas dotkną. Nie mówię, że wkroczą do nas zbrojnie, tak? Mają prawo do lęku również nasze dzieci. Nawet te małe wyczują nasz lęk, nasz niepokój. One, te malutkie dzieci szybciej tak odbierają te nasze emocje, tak? Niż te informacje przekazywane ustnie. A te starsze też usiąść, porozmawiać. Przede wszystkim nie siać agresji też wśród dzieci w stosunku do, do, do Ukraińców czy do Rosjan mieszkających w Polsce, tak? Mamy prawo dzisiaj do obawy i lęku, do płaczu, przytulać się, zatrzymać się na chwilę. I uwaga, fajną techniką są oddechy. Techniki relaksacyjne, oddechowe, modlitwa. Słuchajcie, moi drodzy, bo tutaj wszystko może pomóc, żeby się troszeczkę uspokoić, bo to jest sytuacja świeża i dynamiczna. Kochani, no cóż, ja nie będę już was zanudzać. Nie wiem, czy w sobotę ukaże się odcinek na moim kanale. Nie wiem, moi drodzy, mam też troszeczkę pracy w tym momencie. Także dziękuję Wam serdecznie za subskrypcję, komentarze, komentujcie. Możecie tu na tym kanale, pod tym filmem wylewać swój lęk, swoje obawy, dyskutować. Zapraszam serdecznie. Może ten film nie był jakiś merytoryczny, ale mamy merytorykę na różnych kanałach, tak? Ja chciałam tylko powiedzieć, że możemy odczuwać lęk i obawy. Cóż, dziękuję Wam serdecznie. Na początku leciał hymn Polski. Pozwólmy teraz, żeby również poleciał hymn Ukrainy.